Czy wiesz, że... Czy wiesz, że pierwsza fotokopiarka trafiła do sprzedaży w tysiąc dziewięćset siódmym roku? W tysiąc dziewięćset trzecim roku George C. Beidler zaczął pracować nad urządzeniem do kopiowania. Zachęciła go do tego potrzeba nieustannego kopiowania dokumentów, a miał dość ręcznego czy maszynowego przepisywania. Pierwsze próby przeprowadził ze zwykłą kamerą na suche płyty. Prototyp fotokopiarki powstał w tysiąc dziewięćset szóstym roku, a już rok później do sprzedaży wprowadzono urządzenie firmy Rectigraph wykorzystujące jego patent. Pierwsze urządzenie do kopiowania na sucho to Xerox Model A, wielka, ważąca sześćset funtów maszyna skonstruowana przez Chestera Carlsona. Zademonstrowano ją w działaniu dwudziestego drugiego października tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, a powstała w firmie Haloid Corporation, która była następczynią Rectigraph. Sprawne urządzenie trafiło na rynek dopiero dziesięć lat później. Pierwsza kolorowa kopiarka trafiła na rynek w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku za sprawą firmy trzy M.